Hej, witam was bardzo serdecznie, tutaj hantaa, a to jest bardzo króciutki filmik. Cóż, jest szansa w maju u mnie na kanale, tak? Robię różne dziwne rzeczy, których nie robiłem wcześniej. Znaczy czasem nie dziwne, czasem normalne, ale których na przykład nie robiłem od jakiegoś czasu albo nigdy nie robiłem. No i słuchajcie, jest teraz taka sprawa, a zrobimy coś dokładnie odwrotnego. Zamiast dać szansę, nie damy szansy. A komu nie damy szansy? Nie damy szansy frajerom i złodziejom. Uwaga, dostałem w tym momencie na maila z YouTube'a, dostałem takiego maila, tutaj od użytkownika, który się nazywa Master Knedel. Ma nawet Naruto w awatarze. I popatrzcie, dostałem takiego fajnego, długiego maila. Kurde, jaki on długi. Tak. Okej, no i co? Uwaga, czytamy. Jak zarobić szybko duże nawet pieniądze? Co? Kurwa. <laughs> Troszeczkę nieskładnie to jest. To nie fake, ani nie spam. Witam na tej stronie, przedstawię jak... Na tej stronie, to nie jest żadna strona, tylko mail. Przedstawię, jak zarobić troszkę pieniędzy w internecie. Do pierwszego sposobu nie trzeba mieć nawet 18 lat, wystarczy 13, a więc nie przerażajcie się długością tekstu, naprawdę warto, bla, bla, bla. Oto pierwszy z nich, jeżeli pomyślisz, że to kłamstwo, nie do kościa, ja z tego dostałem 4000. Wybaczcie, ale tutaj jest tak napisane i po prostu ciężko mi domyślić się, co tam było teraz. Bla, bla, bla. Naprawdę miłe uczucie, życzę wam tego. No i tutaj mamy całe, o, jak zarobić kilka tysięcy złotych, inwestując tylko 5. Ta strona zarobi dla ciebie 15 tysięcy złotych. Zrób jeden mały skok w bok od szarego życia, bla, bla, bla. I mamy dalej bardzo długą treść. I rzucające się w oczy hasła typu legalny biznes, najtańsza, najszybsza i najprostsza. Tylko 5 złotych, tak? Chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że jest to po to, aby utrzymać ten program legalnym, tak? Mamy tutaj listę iluś tam kont, jakieś kroki, sposoby. Tu mamy, uwaga, dowody w postaci dzieciaków, którzy zainwestowali 5 złotych i otrzymali 15 tysięcy. Dziękuję bardzo mocno. Jakaś Justyna ze Strzelców Opolskich, Ryszard z Gdańska, który ma tylko 14 lat, ale ma konto od 13 lat w banku. A tutaj są takie właśnie teksty typu, ojej, wybaczcie, wyłączyłem, że coś tam nie wierzysz, to oczywiście, że możesz mieć konto nawet jeżeli masz 13 lat. Tak, faktycznie jest mBank albo chyba BZWBK tak samo teraz oferuje od 13 roku życia konto bankowe. Natomiast tak, no jest jakaś tam matematyka rozpisana, coś tam, coś tam, nie, na tym można zarobić, bla, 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 jakiś drugi sposób. O, czekajcie, tego nawet nie czytałem. Są to firmy płacące za klikanie w reklamy, bla, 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 tak, jakieś tu reflinki, tak.
Jeżeli przez RZ chodzi o Tibię i tak dalej. Dobra, no to to powiedzmy jest, tyle że nikt z was czegoś takiego nie dostanie. To jest na tej samej zasadzie, co ja na przykład mam reflinki. Ale to jest jakby drugi ten sposób, on powiedzmy jest na tyle legalny, ale tak jak mówię, żaden z was tego nie dostanie, tego typu reflinków. Poza tym, czekajcie, dokładnie, są to filmy płacące za klikanie w reklamę, za jedną reklamę, jeżeli chodzi o Tibia RuneScape na premium wystarczy zarejestrować się na dwóch booksach i przeznaczyć 15 minut dziennie. Nie, na tej zasadzie się nie da zarobić. No, ale tutaj mamy właśnie matematykę. Chodzi mi o ten pierwszy sposób, czyli wysyłanie tam 5 zł na dane tam konta i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to coś nazywa się piramida biznesowa, tak? I jest zupełnie nielegalne. Jest nielegalne w żadnym... Tak, piramida finansowa, przepraszam, źle powiedziałem, nie biznesowa. Piramida finansowa i jest to nielegalne w każdym kraju na świecie. Tak, i to nie jest wcale sposób na szybkie zarobienie pieniędzy, jest to sposób na szybkie wyjebanie kogoś w dupsko na pieniądze, tak? No i wy te 5 zł wysyłacie na 5 różnych kont, czyli właśnie straciliście 25 zł, właśnie straciliście, nie wiem, możliwość zakupienia sobie, nie wiem, kurwa, lodów albo obwarzanka przez miesiąc, tak? Więc na tej zasadzie. I tak jak mówię, jest to zupełnie nielegalne i możecie takie wiadomości dostawać. No i kurczę, o co mi chodzi, że takie wiadomości teraz, uwaga, pojawiają się na jakim Facebooku, na YouTubie, tak? Na naszym, kuźwa, YouTubie polskim, naszym portalu. Pojawiają się takie wiadomości i to jeszcze uderzające w najmłodszych widzów, czyli właśnie przedział ten powiedzmy od 13 do 18 lat, tak, bo mamy tych powyżej 18 starszych, ale właśnie, że o, już od 13 lat, czyli tych najmłodszych widzów, jeżeli tylko jakikolwiek ma możliwości ktoś, to już próbują was ludzie wyrąbać w tyłek. No ja czuję się wręcz zażenowany i jak jeszcze, <laughs> jakie określenie tu jeszcze użyć, no że ja dostałem taką wiadomość, to już w ogóle trzeba być totalnym idiotą, a że mam takie, a nie inne możliwości jak ten kanał i prawie 19 tysięcy widzów, więc po prostu <laughs> postanowiłem od razu wam to pokazać i powiedzieć, że to jest totalna ściema, totalna bójda i żebyście się nigdy w takie gówno czasem nie wpakowali. Tego oczywiście użytkownika sobie zablokuję, ale to znacznie później.
O, nawet subskrybuje Gmona. Subskrybuje Roka, Prosto TV, czyli jakieś tam teledyski. Uwaga, Happy Wheels Volta, no, także to jest pseudowidz. Master Knedel, tak. No i dlatego mówię, nie łapcie się na takie głupie, debilne akcje. Z tym gościem w ogóle nie rozmawiajcie. Jeżeli dostaniecie jakąkolwiek wiadomość tego typu, to po prostu nie pakujcie się w to, bo tak jak mówię, to jest piramida finansowa i to nie jest legalne i na tym nie da się zarobić. To tylko zarabia ta osoba, która to wymyśliła. To pseudo można na tym zarobić, no. Na tym można się przejechać. A jak mówię, jest to nielegalne i może się naprawdę bardzo, bardzo źle skończyć. I to nie tylko dla was, znaczy nie tylko dla nich, ale również dla was, jeżeli się w coś takiego wpakujecie. Dobra, to tyle w sumie. Tyle chciałem wam przekazać, żebyście uważali na tego typu rzeczy. I pamiętajcie, że nie da się szybko i łatwo zarobić. Coś takiego na świecie nie istnieje, po prostu. Nie istnieje. Tak? Nawet YouTube, wam się wydaje, że tutaj o, zarabiamy kokosy, to tamto, sramto. Naprawdę to jest ciężka praca i dojść do jakiejkolwiek tutaj pieniędzy na YouTubie to też jest dużo pracy i dużo wysiłku i dużo, dużo czasu i też dużo szczęścia, żeby coś takiego w ogóle osiągnąć. Dobra, nic, żegnam się z wami w ogóle i cóż, tak tylko chciałem, powiedzmy, ostrzec was. <laughs> Trzymajcie się, cześć.